Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. Rozpoczynamy rozmowy niedokończone. Witamy wszystkich widzów telewizji Trwam i słuchaczy Radia Maryja. W studiu witamy doktora Mieczysława Guzewicza, biblistę, członka Rady do Spraw Rodziny Konferencji Episkopatu Polski, ale ponadto szczęśliwego małżonka Jolanty, jak również szczęśliwego tatę Eweliny, Dobromira oraz Cecylii.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica.
Teraz i zawsze. Jak dochować wierności w małżeństwie to temat naszego dzisiejszego spotkania. A jeżeli przed nami i przed radiosłuchaczami, telewidzami biblista, to zapewne wierność w znaczeniu biblijnym i od tego wychodzić będziemy do dalszych rozważań.
Niewątpliwie. Najpierw chciałbym bardzo, bardzo serdecznie podziękować za zaproszenie mnie do uczestnictwa w tej audycji z tym właśnie tematem, bo zastanawiając się nad zagadnieniami związanymi z małżeństwem, myślę, że wszyscy czujemy, żyjąc w małżeństwie i ci, którzy jakoś wokół tego tematu krążymy, zajmując się, że jest to jeden z najważniejszych tematów. Wierność w małżeństwie, ale dlaczego z takim akcentem najważniejszych? No w tych uwarunkowaniach, w tym kontekście, bo dzisiaj mamy taką rzeczywistość wokół siebie, gdzie wartość wierności, ale to we wszelkich sytuacjach i we wszelkich relacjach jest bardzo mocno zdegradowana. Od chociażby wierność podejmowanym zobowiązaniom w układach zawodowych, czy na płaszczyźnie wiary, wierność dekalogowi, wierność przykazaniom, wierność nauce Kościoła. I tak, rzeczywiście, kiedy się zastanawiałem nad tą tematyką, to od razu mi przyszła na myśl wierność Pana Boga, bo to jest dla nas ideał, to jest dla nas wzór. Bóg jest wierny i to jest jednocześnie jednym z największych przymiotów Boga. Bóg jest wierny. Patrząc na przymierze, z jednej strony jest właśnie Bóg, który składa obietnicę, z drugiej strony jest naród, który ma dochowywać obietnicy, a któremu to po trzecim rozdziale Księgi Rodzaju, po upadku pierwszych ludzi, nie jest łatwo dochować, ale Bóg jest zawsze wierny. Nie ukrywam, że osobiście mnie zawsze fascynowała ta cecha Boga. Bóg jest Bogiem wiernym. Znajdujemy też takie porównanie w Księdze Powtórzonego Prawa tej wierności Boga do skały. Czy to jest coś tak trwałego, nietykalnego, a wierność Boga to jest przede wszystkim wierność podjętym zobowiązaniom. I to dla nas jest wzór, jest ideał. Przy czym też patrząc jeszcze na ten fragment, a więc na tą płaszczyznę biblijną, musimy zdecydowanie powiedzieć, że my sobie w naszej wierności bez Boga nie poradzimy. To tak w znaczeniu ogólnym. Natomiast teraz przechodząc już na płaszczyznę małżeństwa.
Ale będąc stworzonymi na obraz i podobieństwo Pana Boga, jesteśmy zdolni do tej wierności.
Bardzo ładnie ojciec powiedział, bardzo ważna rzecz. My jesteśmy zdolni, tak samo jak jesteśmy zdolni do doskonałości w bardzo szerokim znaczeniu tego słowa, co chociażby potwierdzają nam przykłady świętych, czyli osób, które osiągnęły poziom życia Ewangelią, radami ewangelicznymi na płaszczyźnie, na poziomie już najwyższym. Czyli my jesteśmy zdolni, niewątpliwie, tylko cały czas musimy dostrzegać ten element, który zaistniał, który jest opisany w trzecim rozdziale Księgi Rodzaju, że otworzyliśmy się na złe skłonności poprzez propozycję szatana, poprzez pokusę szatana. Tam też chodziło o wierność, bo Bóg przedstawił propozycję, zaproponował nam, ludziom, wierność wobec tej propozycji. My w takich konkretnych uwarunkowaniach, jakie tam zaistniały, nie dochowaliśmy tych propozycji, ale ciągle, mimo ingerencji szatana, tak jak ojciec zaznaczył, mamy tą możliwość.
I Bóg pozostał wierny, wciąż i nieustannie.
I Bóg pozostał wierny też w tym aspekcie i w tym wymiarze, że mimo naszych skłonności do niewierności, Bóg stale jest gotów nam pomagać. To jest też element Jego wierności. On chce nam pomagać w wytrwaniu w naszej wierności.
Ponieważ nie może być niewiernym danemu wcześniej słowu, a to słowo to jest miłość względem człowieka. I czyżby można było sparafrazować odnośnie wierności te słowa z Ewangelii już tym razem? Bądźcie świętymi, jak ja jestem święty, a tym razem bądźcie wiernymi, jak ja jestem wierny.
No, myślę, że akurat element wierności jest bardzo ważnym elementem świętości, bo świętość, tak jak powiedzieliśmy, to jest najwyższy poziom życia radami ewangelicznymi, Ewangelią. A jest to możliwe tylko wtedy, kiedy jest się tym zasadom ewangelicznym wiernym. Ale cały czas, właśnie nawet w tym wyrażeniu, cały czas wypływa to nasze przekonanie, które wyakcentujmy bardzo mocno, bo ono będzie dla nas tłem do tego, co będziemy dalej chcieli powiedzieć, że Bóg jest też wierny w tym, że bardzo chce nam pomagać w wytrwaniu w naszej wierności. Ale my musimy od razu dopowiedzieć, że my sami o własnych siłach nie jesteśmy w stanie. I tu trzeba mocno zaakcentować, przepraszam, ja tak lubię kolokwialnie powiedzieć, nie kombinujmy, nie jesteśmy w stanie o własnych siłach wytrwać wierności. Wierności dekalogowi, wierności przykazaniom, wierności nauce Kościoła, ale też wierności przysiędze małżeńskiej, z tego wszystkiego, co z niej wypływa. My o własnych siłach nie jesteśmy w stanie wytrwać.
A jeżeli mówimy o małżeństwie, to słowa przysięgi małżeńskiej wypowiedziane kiedyś przez pana doktora Mieczysława Guzewicza, pewno wtedy jeszcze nie doktora, ale Mieczysława Guzewicza. Jolanto, ślubuję ci miłość, wierność. Jest to drugi element przysięgi małżeńskiej. Zwróćmy uwagę, podobnie jak Bóg kiedyś obdarzył człowieka miłością, też wypowiedział względem człowieka i całą swoją postawą też wierność względem tego człowieka. I teraz możemy chyba przejść już do omawiania bezpośrednio tematu dzisiejszego spotkania, jak dochować wierności w małżeństwie.
Skoro ojciec dotknął tego aspektu naszej sytuacji, konkretnie, imiennie wymieniając nas jako małżonków, to też uczciwie chciałbym powiedzieć, Ale myślę, że to, co teraz powiem, jest praktyką chyba wszystkich małżonków, że w chwili, kiedy my, akurat my 29 lat temu, kiedy my wypowiadaliśmy te słowa, rzeczywiście z imieniem, dobrze, że ojciec to zaakcentował, przepiękne i bardzo ważne jest to, że my imiennie kierujemy te słowa przysięgi do konkretnej osoby. Kiedy ja 29 lat temu mówiłem, Jolu, ślubuję ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że cię nie opuszczę aż do śmierci, to ja na pewno na takim poziomie treści tych słów nie rozumiałem jak dzisiaj. Jak powiedziałem, jestem pewny, że to doświadczenie jest obecne we wszystkich małżeństwach, że my nie mamy do końca świadomości, co my sobie wypowiadamy, co my sobie ślubujemy.
Pierwsi rodzice na początku swej niewierności też chyba nie byli świadomi, co utracili, jak trudno potem przyszło im budować te relacje wierności.
No dokładnie.
A wtedy też było tak bardzo delikatnie Jolu czy Jolanto?
Ale mnie ojciec zastrzelił. Chyba Jolanto, jeśli dobrze pamiętam, to chyba było oficjalnie. No my jesteśmy w tej gorszej sytuacji w stosunku do obecnego pokolenia, że nie było takich środków technicznych do rejestracji tej uroczystości. Owszem, mamy czarno-biały film, jeszcze realizowany tą kamerą 8-milimetrową, ale to były kamery nierejestrujące dźwięku.
Aha.
Mamy ten filmik, on jest bardzo krótki, taki bardzo amatorski, ale nie ma dźwięku, więc ja nie jestem w stanie sobie teraz tego nawet odtworzyć w domu z ciekawości, czy tam było Jolu, czy Jolanto. Ale co jest przepiękne, że w momencie, kiedy wypowiedzieliśmy te słowa, tak jak powiedziałem, na niewielkim poziomie świadomości treści, istoty tych słów, to myślę, że, i to jest też właśnie element wierności Pana Boga, że kiedy tak delikatnie, naprawdę nie jakoś tam bardzo szarpiąc się, tak bym powiedział, próbujemy z Panem Bogiem współpracować, to Pan Bóg obdarza tą łaską, że ta świadomość się podnosi, że ta świadomość się rozwija. Ja to dokładnie widzę i widzę to w naszym małżeństwie, obserwuję to w wielu małżeństwach, że jeśli my staramy się, o tak bym powiedział, staramy się być wierni, to Pan Bóg daje tą łaskę podnoszenia świadomości istoty tych słów. I w naszym przypadku tak było. Ja dzisiaj mogę powiedzieć bardzo dużo na temat istoty treści przysięgi małżeńskiej, nie tylko z punktu widzenia przeczytanej teorii, ale też z punktu widzenia właśnie, czy może przede wszystkim z punktu widzenia osobistych doświadczeń, ale widzę to wyraźnie, że to był przepiękny rozwój, że to była ewolucja, że Pan Bóg dawał nam tą łaskę wnikania w istotę. I dzisiaj, kiedy ja po latach, ale cały czas w odniesieniu do swojego małżeństwa, bo tak się staram patrzeć na to też, czym się dzielę i o czym mówię, że przede wszystkim bazą, punktem wyjścia jest moje małżeństwo, są nasze doświadczenia. Więc kiedy ja dzisiaj, jako facet żyjący 29 lat w małżeństwie, pytam siebie, co to jest ta wierność, ale też nawet to właśnie, co ojciec zapytał, dlaczego ona jest na drugim miejscu, To ja sobie tak myślę, że ja tak to dzisiaj rozumiem, że owszem, ja mogę mówić żonie, Jolu, kocham cię, bo miłość jest na pierwszym miejscu i nie możemy mieć wątpliwości co do tego, że ona jest najważniejszym elementem treści przysięgi, czy w ogóle całej tej rzeczywistości małżeństwa. A więc kiedy ja mówię, Jolu, kocham cię, to mogą to być tylko słowa, to mogą być puste słowa. I w tym momencie można by tak powiedzieć, ona powinna powiedzieć albo zapytać, jeśli mnie kochasz, to czy jesteś wierny? Albo właśnie jeśli ja mówię, Jolu, kocham cię i skoro ci to mówię, to potwierdzam ci to moją wiernością. Czyli tak można też w skrócie powiedzieć, że wierność jest sposobem realizacji miłości. Miłość przede wszystkim realizuje się przez wierność. Potem, owszem, jest uczciwość, potem jest ten bardzo ważny element oraz, że cię nie opuszczę aż do śmierci. Ale na samym początku jest wierność, nawet w tym, kiedy ja to powiedziałem 29 lat temu, to ja od tamtej pory tym słowom jestem wierny. Ale potem każdemu aspektowi. Jeśli ja mówię, ślubuję ci wierność, to wierność, owszem, w tym wymiarze cielesnym, ale też w wymiarze duchowym, nawet w wymiarze intelektualnym, bo bardzo niebezpieczną płaszczyzną zagrażającą wierności, o czym też za chwilę będziemy mówić w odniesieniu do naszego tematu, do pytania tematu, jest podejmowanie jakichś tam głębszych kontaktów, że tak powiem, intelektualnych, co też może doprowadzić do pewnego rodzaju, tak to się definiuje, zdrady duchowej wobec współmałżonka. Więc to jest bardzo szeroka płaszczyzna. Więc wierność jest w praktyce realizacją miłości.
A wierność w szczęściu? Ponieważ podstawowym takim celem małżeństwa jest oczywiście bycie znakiem miłości Boga względem człowieka, tym znakiem, jak Chrystus umiłował i miłuje Kościół, jak się o ten Kościół troszczy. Dzisiaj mówimy o wierności, więc małżeństwo też wzajemne małżonków w tej wierności jest znakiem wierności Boga względem człowieka, tej nieustannej, tej pomimo upadków, pomimo zdrad, pomimo niewierności człowieka, Bóg wciąż jest wierny swojemu słowu i nieustannie. No i pozostaje nam szczęście. Przecież małżonkowie są dla siebie i ze sobą, aby być szczęśliwymi, być szczęśliwymi. I teraz jeżeli mówimy o wierności tej fizycznej, cielesnej, jeżeli mówimy o wierności tej intelektualnej, duchowej, jak by można było rozumieć wierność w szczęściu? Bo przecież wzajemnie sobie obiecali małżonkowie, że zrobią wszystko, aby być ze sobą i dla siebie osobami, które wzrastać będą do tego, aby osiągnąć szczęście.
No to w tym momencie powiedziałbym, kiedy ojciec układał i formułował to pytanie, to taka pierwsza myśl, jaka mi przyszła do głowy, to była taka, że wierność jest sposobem budowania szczęścia.
Jeśli zależy nam na wzajemnym szczęściu, na tym różnie rozumianym, ale też tak po ludzku, żeby nam ze sobą było dobrze, to bez wierności tego szczęścia nie osiągniemy. Natomiast realizując wierność, budujemy szczęście. Staramy się być ze sobą szczęśliwi poprzez bycie wiernym. Tak to rozumiem.
Też zastanawiam się,